Po mojej operacji moja rodzina obiecała się mną zająć podczas rekonwalescencji. Zamiast tego wyjechali, zostawiając mnie bez jedzenia i leków. Kiedy zadzwoniłem do mojej siostry, powiedziała: nie mamy wobec ciebie żadnych obowiązków, nie jesteśmy twoimi służącymi. Wyszeptałem tylko: dziękuję, że pokazaliście, kim naprawdę jesteście. Wtedy podjąłem decyzję i sprawiłem, że tego pożałowali.
Już teraz zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. To bardzo pomaga w tworzeniu dla Was kolejnych poruszających treści.
Nazywam się Oskar.
To, co opowiem teraz, to nie tylko historia. To nieme wołanie porzucenia, bólu i skumulowanej zemsty. Zawsze byłem osobą, która daje z siebie wszystko. Oddawałem się całkowicie. Kiedy moi rodzice umarli, to ja podtrzymywałem wszystko. Pracowałem dwa razy więcej, żeby opłacić rachunki. Zrezygnowałem ze studiów, aby opiekować się młodszą siostrą Lucyną i bratem Markim.
Zawsze powtarzali, że mnie kochają, że jestem filarem rodziny. Ale wszystkie te słowa zawaliły się w chwili, gdy najbardziej ich potrzebowałem. Pod koniec zeszłego roku zdiagnozowano mnie guz jelita. Lekarz nie owijał w bawełnę. Pilna operacja. Ogarnął mnie głęboki strach. Strach przed operacją, pooperacyjnym okresem, tym, co miało nastąpić. Musiałem zorganizować wszystko w pośpiechu. Ubezpieczenie zdrowotne, zwolnienie z pracy. Poprosiłem o pomoc jedyną rodzinę, którą mi jeszcze pozostała. W szpitalu Lucyna płakała i ściskała moją dłoń. Oskar, oczywiście, że się tobą zajmiemy. Wszystko będzie dobrze. Marek milczał, tylko kiwnął głową. Uwierzyłem. Uwierzyłem jak głupi.
Operacja przebiegła nawet dobrze, ale prawdziwy koszmar zaczął się później. Wróciłem do domu na wózku inwalidzkim, z ranami, które piekły przy każdym ruchu. Umieścili mnie w pokoju z tyłu domu. Łóżko, mała butelka wody i sprana poduszka. Pierwszej nocy nikt nie przyszedł. Myślałem, że to zmęczenie. Następnego dnia obudziłem się oszołomiony, z gorączką. Otarłem się do kuchni. Dom pusty. Żadnego chleba. Umówiliśmy się, że zostaną ze mną, dopóki nie wrócę do zdrowia. Będą podawać leki, robić zakupy. Nic. Krzyczałem. Głos miałem słaby, ochrypły. Wołałem Lucynę, Marka. Absolutna cisza. Ani kroków, ani drzwi. Tylko samochód przejeżdżający za oknem. Chwyciłem telefon trzęsącymi się rękami, ekran zamazany łzami, których nie zauważałem. Wybrałem numer siostry. Odebrała od razu.
Cześć, Lu. Gdzie wy jesteście? Ledwo wydobyłem z siebie głos.
Padł krótki, ostry chichot. To nie był śmiech kogoś, kto kocha. To był udawany, szyderczy śmiech. Głos Lucyny odpowiedział zimny jak brzytwa. Ach, Oskar, pojechaliśmy na wycieczkę, musieliśmy się zrelaksować. Nikt tutaj nie jest twoim pracownikiem. Ziemia usunęła mi się spod nóg. Głowa mi pulsowała, zimny pot spływał po karku. Przełknął ślinę, próbując opanować zawroty. A moje leki? Błagałem. Mam gorączkę, źle się czuję. Westchnęła niecierpliwie, jakbym był tylko kłopotem. Słuchaj, jesteś dorosły, radź sobie sam. My też mamy swoje problemy. Nie mamy wobec ciebie obowiązku. I odłożyła słuchawkę.
Stałem tam, patrząc na ekran telefonu, wciąż kurczowo trzymając aparat po rozmowie. Ból fizyczny ściskał mnie, rany ciągnęły, głód rozdzierał żołądek, ale nic nie równało się z raną, która otworzyła się wewnątrz. Zdrada eksplodowała mi w piersi. Cały czas, w którym rezygnowałem z moich marzeń, oszczędności i pragnień, wydawał się być na nic. W tamtej chwili między łzami i gorączką wyszeptałem prawie bezgłośnie: dziękuję, że pokazałaś mi prawdę. To był ostateczny cios. Coś tam umarło, ale coś też się narodziło. Cicha, zimna i zdeterminowana siła. Nie będę już żebrać o uczucie, nie będę błagać o pomoc. Jeśli chcieli mnie widzieć słabego i porzuconego, będą zawiedzeni. Przetrwam, nie dla nich, ale dla siebie. A gdy się podniosę, zobaczą z daleka i zrozumieją, co stracili. Położyłem się na tej cienkiej chuście, oddychałem między bólami i potem. Zamknąłem oczy w tym dusznym pokoju i złożyłem obietnicę temu, co we mnie zostało. Podniosę się i nikt już więcej nie sprowadzi mnie do niczego.
Kolejne dni były najgorsze w moim życiu. Pokój zdawał się zapomnianym magazynem. Duszne ciepło, odłupane ściany, które ściskały mnie jak niewidzialne dłonie. Gorączka szła w górę i w dół. Każda fala gorsza od poprzedniej. W nocy strach narastał. Strach, że nie obudzę się, że umrę samotnie, zapomniany przez tych, których kochałem najbardziej. Nogi drżały mi jak papier. Trzeciego dnia udało mi się doprowadzić do kuchni i otworzyć lodówkę. Pusta. Ani kromki chleba. W zlewie brudne naczynia, z których unosił się kwaśny zapach. Próbowałem zagotować wodę, ale upadłem na podłogę, zanim zdążyłem zapalić kuchenkę. Leżałem tam, na zimnych płytkach, patrząc na poplamiony sufit z pustym żołądkiem i rozdartego sercem.
Myślałem, że to koniec. Myślałem, że prawda przyszła, by mnie pochować. Ale na tej cienkiej granicy między końcem a odrodzeniem coś we mnie zaczęło się składać na nowo. Twardy, jasny pomysł. Nie pozwolę się zakopać żywcem.
Kolejne dni były najgorsze w moim życiu. Pokój zdawał się zapomnianym magazynem, duszne ciepło, odłupane ściany, które ściskały mnie jak niewidzialne dłonie. Gorączka szła w górę i w dół, każda fala gorsza od poprzedniej. W nocy strach narastał. Strach, że nie obudzę się, że umrę samotnie zapomniany przez tych, których kochałem najbardziej. Nogi drżały mi jak papier. Trzeciego dnia udało mi się doprowadzić do kuchni i otworzyć lodówkę. Pusta. Ani kromki chleba. W zlewie brudne naczynia, z których unosił się kwaśny zapach. Próbowałem zagotować wodę, ale upadłem na podłogę, zanim zdążyłem zapalić kuchenkę. Leżałem tam, na zimnych płytkach, patrząc na poplamiony sufit z pustym żołądkiem i rozdartego sercem. Myślałem, że to koniec. Myślałem, że prawda przyszła, by mnie pochować. Ale na tej cienkiej granicy między końcem a odrodzeniem coś we mnie zaczęło się składać na nowo. Twardy, jasny pomysł. Nie pozwolę się zakopać żywcem.
Myślałem o poddaniu się. Myślałem o poddaniu się, ale coś wewnątrz mnie po prostu odmawiało wygaszenia tego ognia. Pod koniec tamtego popołudnia usłyszałem stukanie w bramę. Przeciągnąłem ciało do okna prawie bez sił. To był pan Sylwester, mój sąsiad z obok. Emeryt, wdowiec, mieszkał sam. Niósł w rękach mały garnek i torbę z dwoma bochenkami chleba. Kiedy mnie zobaczył, jego oczy szeroko się otworzyły. Na Boga, Oskar, co ci zrobili? Bełkotałem słabym głosem. Dochodzę do siebie.
Bez pytania o pozwolenie wszedł, odstawił garnek na zlew i delikatnie uchwycił mój ramię. Pomógł mi usiąść, podał pęknięty kubek z ciepłym bulionem do rąk i patrząc prosto w moje oczy powiedział coś, co na zawsze zapadło mi w serce. Oskar, rodzina nie definiuje się krwią. To ci, którzy się opiekują, gdy nikt inny nie chce. W tej chwili coś we mnie pękło, ale coś też się odbudowało. Jego słowa były balsamem, ale także ostrzeżeniem. Musiałem przestać oczekiwać dobroci od tych, którzy potrafili oferować tylko pogardę. W kolejnych dniach pan Sylwester wracał wielokrotnie, prawie zawsze pod wieczór. Zostawiał pudełko z jedzeniem, leki, kawałek chleba, a nawet odręczne karteczki, wersety, małe wiadomości i żarty, które miały wywołać u mnie uśmiech. I tak, powoli, lecz stanowczo zacząłem się poprawiać.
Odzyskałem apetyt. Udało mi się samodzielnie wziąć kąpiel. I pewnego sobotniego poranka wstałem, nie opierając się o ścianę. Płakałem, płakałem stojąc przed lustrem, widząc zmęczoną twarz, ale z odrodzonymi oczami.
Ból mnie zniszczył, ale porzucenie obudziło. Pomoc przyszła tam, skąd najmniej się spodziewałem. Nie od rodziny z krwi, lecz od samotnego sąsiada, który podał rękę, gdy nikt inny nie chciał. Dwa miesiące później cisza ze strony Lucyny i Marka. Ale byłem już wystarczająco silny. Gdy rany się zagoiły, poszedłem do banku i wypłaciłem starą lokatę, którą zostawił mój ojciec na moje nazwisko. Znacząca kwota, której nigdy nie dotykałem. Wykorzystałem te pieniądze na coś, czego nikt by się nie spodziewał. Otworzyłem mały, prosty sklep spożywczy, dobrze przemyślany. Pracowałem dzień i noc. Studiowałem marketing, zarządzanie, robiłem kursy online, podczas gdy ból nadal tętnił w kościach. I powoli rósł mój biznes. W ciągu roku miałem już trzy placówki. Jedna z większych dystrybucji w regionie chciała nawiązać ze mną współpracę. Wtedy zadzwonił Marek. Jego głos drżał z desperacji.
Stary, mamy kłopoty. Potrzebuję twojej pomocy. Później zadzwoniła też Lucyna. Bracie, przepraszam za to, co się stało. Popełniliśmy błąd. Nie wiedzieliśmy, jak źle się czułeś. Słuchałem w milczeniu, nie przerywając. Gdy skończyli, wziąłem głęboki oddech i spokojnym uśmiechem odpowiedziałem. Mieliście szansę. Porzucenie mnie było waszym wyborem. Teraz dbanie o moje życie to mój wybór. Nalegali dalej. Dzwonili, wysyłali wiadomości, pojawili się nawet pod sklepem. Ja tylko obserwowałem. Z daleka, w milczeniu. Szłem swoją drogą. Dziś jestem całkowicie zdrowy. Moja firma otworzy piątą placówkę. Kupiłem pierwszy samochód, a dom, w którym prawie umarłem porzucony, sprzedałem. Pieniądze przekazałem organizacji charytatywnej. Nie mściłem się krzykiem ani przemocą. Moja zemsta była milczeniem, była zwycięstwem. Było widzieć ich, jak połykają własną pogardę.
A jeśli ktoś tam, kto to słucha, przechodzi coś podobnego, wiedz jedno. Nie potrzebujesz wsparcia tych, którzy pojawiają się tylko, gdy wszystko jest dobrze. Musisz się podnieść, pokazać światu, że nikt nie zniszczy kogoś, kto już został zniszczony i przeżył. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał. Tutaj każda opowieść to krzyk przezwyciężenia. Podziel się z kimś, kto potrzebuje. Przypomnienia czasem zostanie pozostawionym w tyle to dopiero początek największego zwrotu w twoim życiu.